Decydujący czas. Albowiem Bóg jest umiejętności Panem, a nadają się sprawy Jego. 1 Samuela 2:3. Ujrzałam anioła stojącego z wagą w ręku, ważącego myśli i uczynki ludu Bożego, zwłaszcza młodzieży. Na jednej szali znajdowały się myśli i zainteresowania w kierunku nieba. Na drugiej znajdowały się zainteresowania w kierunku ziemi i doczesności. I na tej szali zostało położone czytanie książek z opowiadaniami fabularnymi i myśli o ubiorze i wyglądzie zewnętrznym. Próżność, pycha i tak dalej. O, cóż za ważny moment, aniołowie Boży stojący z wagą, ważący myśli Jego poświęconych dzieci. Tych, którzy twierdzą, że umarli dla świata, a żyją w Bogu. Szala napełniona myślami ziemskimi, pychą i próżnością szybko przeważała na dół. Bez względu na to, że zmieniono obciążenia na szali. Szala z myślami i zainteresowaniami niebieskimi szybko szła do góry, gdy ta pierwsza w dół. I och, jakaż była lekka. Mogę to opowiedzieć tak, jak to widziałam, ale nigdy nie będę w stanie oddać tego poważnego, żywego i pełnego szczęścia uczucia, wyrytego w moim umyśle, widząc anioła z wagą ważącego myśli i zainteresowania ludu Bożego. Anioł powiedział: czyż tacy mogą wejść do nieba? Nie, nie, nigdy. Powiedz im, że nadzieja, którą teraz mają, jest próżna i jeżeli szybko nie będą pokutować, nie otrzymają zbawienia. Będą musieli zginąć. Widziałam, że wielu mierzy się między sobą i porównuje z życiem innych. Tak nie powinno być. Tylko Chrystus jest nam dany jako przykład i wzór. On jest naszym prawdziwym wzorem i każdy powinien się usiłować pilnie go naśladować. Widziałam, że niektórzy wcale nie wiedzą, co to jest wyrzeczenie się siebie lub poświęcenie, lub co to znaczy cierpieć za prawdę. Ale nikt nie wejdzie do nieba bez uczynienia ofiary. Powinno się pielęgnować ducha samopoświęcenia i samozaparcia.
Niektórzy nie poświęcili swoich własnych ciał na ołtarzu Boga. Pozwalają sobie na porywczy i szorstki charakter, zaspokajają swoje apetyty i zajmują się swoimi własnymi egoistycznymi sprawami, a na sprawy Boże nie zwracają uwagi. Ci, którzy chcą uczynić jakąś ofiarę dla życia wiecznego, będą mieli do tego okazję i będzie warto dla nich cierpieć, warto ukrzyżować własne ja dla niej i poświęcić, czyli rzecz, którą się więcej ceni niż Boga.